Drodzy widzowie, dziś nagrywamy Lego Minecraft.
Au, ale ciasno. Widzisz ostatnie oko Endu.
Ej, patrz! Przyszykowałem sobie.
Au.
A miałeś chyba serduszko? Ten bedrukowy.
Miałem, ale mi się skończy, dlatego mam znowu.
A ja mam diamentowe spodnie, przyszykowałem sobie.
Zobacz, ostatnie oko Endu, widzisz? A portal mamy tak, bo przez przypadek nam się zgubił i musieliśmy znów zrobić kolejny. I zamienne oka.
Tak.
Ale takie też mogą być. Najważniejsze, żebyśmy zdobyli te ostatnie. Rozejdźmy się.
Złote jabłuszko! Nie bierz go! Bo to jest... Zaczekaj. A tak w ogóle jak tu się wystrzela?
Nie wiem. Może też trzeba... Nie wiem.
Tego się chyba... Czekajcie. Nie, tego się nie wystrzeli, nie da rady.
Dobra. A! Złote jabłko. Zostawię jednak. Dobra.
Wezmę je, kiedy je.
Do ekwipunku.
Nie, będę je trzymał.
Wow, będziesz wyglądał pełna złota. Pokaż. Pokaż. Widzicie złoty miecz, złoty hełm i złote jabłko.
Ale diamentowe spodnie.
Hej, nie pamiętacie tego typka?
No, on był tam, w tamtej wystawie.
Ta, zielonej. Ale my przecież my go pokonaliśmy. No ta, bo zabraliśmy mu skarbie. No dobra, ty jesteś tutaj.
On ma teraz własny skarbiec.
Dobra, ty tutaj. Królik zabójca tam się czai.
Co ja tu?
Nie wiem. Zabij tego typka.
A!
Chociaż on jest dobry.
Nie, on jest zły.
No ta. Dla ciebie ta, bo ty z nim normalnie walczyłeś.
On niego aż 5 mi serduszek zabiera.
Nie pokonałeś go jeszcze?
On jest cały szmaragdowy, więc trudno.
Głupi jest. Zaczekaj, tutaj, od tej strony. Tu. Muszę sobie tutaj. Ojejuśku. O nie, złota siekiera. Powinniśmy. W żadnym filmie nie zginęliśmy, więc nie zginiemy.
A ten typ ma więcej serduszek, bo on ma złote serduszka.
Ojej. Ja mam chociaż kamienną zbrojkę. No nie, potrzebne mi jest złote jabłko.
Dobra, ja już ci daję.
Tylko usiądź sobie, gdzie jesteś, biały gracz?
Tu. Patrzę na waszą walkę. Ja pokonałem tamtego typka, więc ty tego.
Zjadłem złote jabłko. Mam złote serduszka.
A ty nie, w ogóle nie trafisz serduszek.
Tracę. W żadnym filmie nie zginęliśmy. O, złota siekiera!
I jego diamentowe spodnie.
Dobra, do ekwipunku. Nie, tu to jest ekwipunek. Dobra, zaczekajcie. Zanim jeszcze pójdziemy do wilka zabójcy, który nas jeszcze nie widzi. Patrzy się na ciebie. To ja bym zaczekaj.
On mi nie zeskoczy.
Wiem. Zaczekaj.
Nie, czekaj, ja wezmę tą miksturę. Jak ty?
To rusza się gdzieś.
Dobra.
Weź tutaj do ekwipunku. Chodź, wróćmy, zaczekaj na walkę. Najpierw żebyśmy skarbiec.
Zaczekaj. Tylko musisz zeskoczyć stamtąd.
No tak, no.
Zaczekaj. Chyba, że tak.
Nie, bo teraz nie walczymy jeszcze. Zaczekaj, chodź sobie gdzieś. Musimy się tam jakoś dostać. Bo ty też będziesz walczył.
Patrzę się na ciebie. Wiem. To.
Bez drugiej. Pomoże, musisz mi pomóc, ty tam musisz wejść. Zabierz mu skarbiec. Chcę zobaczyć, co tam jest. O nie.
A widzicie, kiedy zabierzemy mu skarbiec, to jest agresywny, a wcześniej nie był?
O nie. Ale zaczekaj, chcę tylko go otworzyć. I zobaczyć, co tam mamy.
Oła, pył czerwonego kamienia.
No i co to jest drugie?
Nie wiem, o tarczy coś.
Takie tylko skarby, no nie. Nic więcej.
I skrzynia do ekwipunku.
I skrzynka.
A teraz tak się wkurzył na świecie.
No walcz z nim.
Ja czekaj, wypiję tą miksturę.
Tutaj.
Mikstura skoku.
Tutaj. Ale nie skacz tak wysoko.
Nie mikstura skoku, tylko mikstura... A tego się nie da wypić, to się da rzucić. Traci serduszka.
To traci serduszka.
Zabójca.
Walcz z nim, bo ty zawsze... Szybko. Nie możesz zginąć, bo w żadnym filmie nie zginęliśmy.
Szymon Was.
Nie możesz zginąć. Zginąłeś?
Tak.
No to swalił się twój hełm. Albo nie, tutaj jest. No a gdzie królik zabójca chce z nim walczyć?
No czekaj, odłożę moje rzeczy do ekwipunku. Nie ma czasu teraz je zakładać.
To będzie... Nie, nie wygrasz z tego. Ale też walcz, bo zawsze ty walczysz prawie. Ach, wchodzę. Aaa! Ja nigdy się nie zabiłem. Ile razy się zabiłeś? Koleś. Au!
Teraz?
Jeden raz, prawda? A ja 0.
A wiesz, ile on ma jeszcze serduszek? On ma na początku miał chyba jakieś 100.
Chyba, nie wiem.
On ma teraz...
Co?
On ma dopiero teraz 30.
Czy to nie zjawa, ale nagle miecz mi zniknął? Skończył mi się chyba. Skończył mi się mieczyk! No tutaj.
Albo wpadł ci do lawy.
Tam jest. Nie.
On ma jeszcze 50 HP.
Au! Zakładam sobie miecz. Królik zabójca wygrał!
Szymon Was.
Królik zabójca.
Ja już zginąłem 2 razy, a ty?
Dwa razy?
Tak.
To on jeszcze nie wygrał? Nie wygraliśmy jeszcze?
Nie, on ma jeszcze 48 HP.
Ty z nim walcz. A ja 0 razy zginąłem. Bo ja nigdy nie zginę. Złota siekiera.
Ma spowolnienie, bo skoczył mi na hełm, a myślałem, że ma spowolnienie.
No. Ale jestem wolny.
Tym razem... Ale... Ty skoczyłeś mi na hełm?
Nie! Więc on ci skoczył na hełm, więc on ma spowolnienie.
A kiedy cię teraz pobiję, to ty też będziesz miał spowolnienie, a ja nie, bo mnie ubranie hełmu.
Au.
A ma spowolnienie od mojego hełmu i teraz zwyczajnie idzie.
Ja?
Nie, on.
Do lawy. Oj. Ile on ma jeszcze serduszek? Zabiliśmy go! Gdzie ostatnie oko? Muszę popełnić ten zaszczyt.
Tym razem jest inne oko, bo na portal nam się zepsuł.
Tak, mówiliśmy już. Gdzie jest portal? Tutaj.
<laughs> I patrzcie, tu jeszcze.
Zostało takie ubranie po nim.
Nie.
<laughs> Jakieś ubranie z Lego City.
Wyrzucam.
Żartuję, nie jest.
Dobra, gdzie jesteś? Tu. Zaczekaj.
Nie pali się, bo nie jest, bo jesteśmy w Netherze.
A, no ta. Chodź, wychodźmy gdzieś na zwykły świat. Gdzie? No tak, przynieś ten drugiego królika, zrobicie. Wychodzimy z Netheru.
Pewnie przeteleportujemy się w drugą stronę zabójcy.
Głupi Nether.
Do Res.
Tutaj jesteśmy, Kripcio tam chodzi. Jest już noc? No czekaj, popełnię. Nie, popełnię ten zaszczyt. Jeszcze się nie pali portal. O, nasze złotko. Bo wygraliśmy już tu. Poczekaj. Au! Zapomniałam, to ty. Pokonaj. Au.
Au!
Przepraszam. Walczysz jeszcze z Creeperem. Bo trzeba popełnić. Zaczekaj. Au. Trzeba pełnić ten zaszczyt. Pa, pa!
Papa, drodzy widzowie!
Pa, pa, drodzy widzowie. O, mój miecz. Teraz skąd się tu wziął?
Ej. A ty czekaj. Jeszcze nie.
Creepera też tam rzuciłeś?
I twój miecz.
Pa, pa.